To są wiadomości Radia Szczecin.
Pomagali w zabójstwie, ale wyjdą na wolność, bo już odsiedzieli swoje. Tak w skrócie wygląda sytuacja skazanych dziś dawnych szczecińskich gangsterów. Sąd uznał, że Marek M., pseudonim Oczko, i jego prawa ręka Marek D., pseudonim Duduś, są winni pomocnictwa w morderstwie sprzed lat. Wymierzył obu kary piętnastu lat pozbawienia wolności. Mimo tego Duduś dziś wyjdzie na wolność. Oczko może wyjść niebawem, a to dlatego, że sędzia Paweł Wojtysiak zdecydował o zwolnieniu skazanych z tymczasowego aresztu. Dodatkowo poinformował, że obaj mogą starać się o wymierzenie tak zwanej kary łącznej. W takim przypadku skazani odsiadkę mieliby zaliczoną.
To są wiadomości Radia Szczecin.
Pracownia mammografii w Stargardzie od września będzie zamknięta. Taką decyzję podjęła dyrekcja szpitala w Gryficach, który jest właścicielem mammografu. Szpital tłumaczy, że pracownia przynosi straty, a dodatkowo urządzenie wymaga napraw, na co nie ma pieniędzy. Dwóch pracowników obsługujących mammograf dostało już wypowiedzenia, a pacjentkom pozostają do dyspozycji mammobusy, czyli samochody z mammografami, które kursują na terenie Pomorza Zachodniego. Ich rozkład jazdy dostępny jest na stronie internetowej N F Z.
Więcej na radio szczecin kropka p l.
Ministerstwo tworzy piękny film o Polsce z pominięciem Pomorza Zachodniego. Na filmie promującym nasz kraj resort sportu i turystyki prezentuje trzydzieści miejscowości. Są tam między innymi Kalisz czy Konin. Gdynia prezentowana jest czterokrotnie. Szczecina z nagrodzonym architektonicznym Oscarem, gmachem Filharmonii, a także wyróżnionym podziemnym Muzeum Przełomy nie ma. Jak tłumaczy resort, to niedopatrzenie wynikające z pośpiechu. Ministerstwu zależało na tym, by film prezentować jeszcze podczas tych wakacji. Obiecuje równocześnie, że w kolejnym materiale promującym Polskę Pomorze Zachodnie oczywiście się znajdzie.
Pogoda w Radiu Szczecin.
osiemnaście w Drawsku Pomorskim, dwadzieścia w Szczecinie, a dwadzieścia jeden stopni wskazały dziś termometry w Myśliborzu. Do końca dnia chmury z mrzawką i przelotnym deszczem, w nocy siedemnaście do osiemnastu, a jutro maksymalnie dwadzieścia trzy stopnie i wciąż będą chmury i wciąż możliwy deszcz. A poprawa pogody w sobotę.
Na dobry koniec dnia Radio Szczecin na wieczór.
To miał być jeden ze sztandarowych projektów prezydenta Andrzeja Dudy. Ustawa, która pomoże zadłużonym frankowiczom. Powstawały kolejne koncepcje bazujące przede wszystkim na sprawiedliwych kursach, ale wciąż nie było kompromisu. O przewalutowaniu zapowiadanym podczas kampanii wyborczej nie było już mowy. Teraz jest kolejny, zakładający zwrot części opłat. Tylko że ta propozycja nie zadowala frankowiczów. Nie o to nam chodziło, mówią.
W domu, w pracy, w samochodzie.
Radio Szczecin.